Dzień dobry, jestem w Polsce. Niestety w przykrych okolicznościach przyleciałam do Polski. Nie myślałam, że wrócę tutaj w tym roku, bo zawsze w Polsce jestem tylko w okresie wakacji, ale wróciłam, jestem tutaj, więc come with me. Ignorujcie syf, który jest na łóżku, ale pamiętacie ją. Hej! Miała na imię Fifi. Później miała na imię Ciapka, a teraz ma na imię Laila. Cześć, Laila! Tęskniłaś za mną, no co ty, no oczywiście, że tak. Muszę się pochwalić moimi nowymi paznokciami. To są takie Christmas nails. Było bardzo trudno znaleźć inspo, który mi się podobał. Tak wyglądają, są trochę za długie, jak dla mnie, ale myślałam, że wypróbuję troszeczkę dłuższe tym razem, bo ja nienawidzę długich paznokci. I na tym okazało się, że mam ochenolizę? Onycholizę? Coś takiego, możecie to sobie wygooglować. Mój paznokieć się odłączył od czegoś, co się zaczyna na ło. Czyli no nie wiem od czego. Możecie to sobie wygooglować, więc jak na razie ona sobie odpoczywa. Dlatego ona w ogóle jest taka cała sucha i jeszcze mój paznokieć wygląda okropnie, więc mam nadzieję, że ona się za niedługo wyleczy. Kilka dni temu w Polsce u mnie tutaj w mojej okolicy był śnieg. Wtedy akurat nie nagrywałam, ale był śnieg! I byłam taka szczęśliwa, bo ja śniegu nie widziałam od ponad 6, 8 lat, coś takiego i byłam taka szczęśliwa. Nie było go dużo, ale zrobiłam sobie fotki. Ostatnio chodzę jak taki zombie w tych samych ciuchach. Nie robiłam w ogóle skincare'u, nie dbałam o swoje włosy, o swoją cerę, w ogóle o nic. I wyglądałam horrible. Horrible, po prostu dlatego, że no nie mam siły. Mówiąc szczerze, to ja teraz powinna być w szkole. <laughs> Upsi, upsi, powinna być w szkole. Ale jestem po egzaminach i wszystko, <laughs> z tego co pamiętam, wszystko co się uczyliśmy po egzaminach i tak powtarzaliśmy, jak wróciliśmy po nowym roku. Wróciłam w tym samym miejscu 3 godziny później, bo mi bateria zmarła. Chciałam Wam polecić to. To jest taki tonerowy serum, dosłownie 2 in 1. Tak nie piszę, <laughs> ale moim zdaniem to jest taki tonik plus serum z marki Mixsoon. To jest chyba koreańska marka. Glacier Water Hyaluronic Acid Serum. To jest bardzo fajne, dlatego że to jest takie, nie wiem czy widzicie w butelce, to jest takie gęste, takie trochę glutowate, ale jest bardzo fajne, bo jest bardzo nawilżające. Ja ostatnio, tak jak mówiłam, po prostu nie chce mi się robić skincare'a, nic i to jest Bo jeden produkt i moja skóra już jest taka żywa, już jest taka glowy, taka plump i po prostu bardzo dobrze nawilża moją skórę i naprawdę zakochałam się w tym. Jak widzicie, no ja dopiero to zaczęłam używać i ja rzadko polecam rzeczy, które dopiero zaczęłam używać, ale to jest game changer naprawdę i dla dziewczyn, które są takie lazy jak ja, to polecam. Nie wiem, czy wspominałam, ale maluję się dlatego, że idę na łyżwy z moją przyjaciółką i byłam raz na łyżwach. To będzie mój drugi raz. Byłam raz na łyżwach ze szkołą i wróciłam do domu taka obolała, cała fioletowa. No, <laughs> mam zdjęcia, pokażę Wam za chwilę. Ale ja zawsze, zawsze mnie interesowało w ogóle łyżwiarstwo, figure skating, zawsze chciałam jeździć na łyżwach, ale w Irlandii nie mamy żadnych takich, które się otwierają przez cały rok. Mamy te takie tylko sezonowe. No i nie wiem, jakoś nigdy nie poszłam na te sezonowe, nigdy ich nie wypróbowałam, a zawsze mnie interesowało łyżwiarstwo. W innym życiu myślę, że ja jestem na olimpiadach, na łyżwach i sobie tam jeżdżę, ale w tym życiu niestety nie. W tym życiu wracam cała fioletowa do domu i Wam teraz pokażę zdjęcia. Tutaj mam jedno kolano, tutaj mam jeden łokieć, drugi łokieć. O, i tak <laughs> wyglądało później wieczorem. To jest to samo kolano, patrzcie, jak to wygląda. I tutaj jest drugie kolano jeszcze z boku i miałam taki jakby, takie serduszko zrobione. Nie wiem, czy to, co to jest, to jest... A, takie rozdarte. Więc tak wyglądałam ostatnim razem, kiedy byłam na łyżwach. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądało. Mój makijaż dzisiaj wyszedł mi po prostu pięknie. I zrobiłam coś innego z włosami, bo włosy normalnie po prostu zostawiam, żeby były rozpuszczone i są takie po prostu basic, ale dzisiaj chciałam być different, chciałam być inna i zrobiłam sobie takie warkoczyki, które jakby, o, idą tak po mojej głowie jako taka opaska. Ciocia się śmiała, że to głupio wygląda. Ja myślę, że wygląda słodko i bardzo długo mi to zajęło. To zajęło mi bardzo długo czasu, więc nie ściągam ich i zostają. Trochę się boję, bo nie wiem, co ja mam w ogóle zabrać, czy ja wam, znaczy, co ja mam w ogóle ubrać. Jeżeli chodzi no, o takie ubranie ciuchowe, to mam bluzę z Sinsaya i mam leginsy z Primarka, tylko że to są leginsy z takim, o, z takim misiem w środku i wydaje mi się, że ten miś się zrobił cieńszy w tym roku, bo w tamtym roku, jak kupowałam te leginsy pierwszy raz, to ten miś był taki gruby, a teraz wydaje mi się, że jest strasznie cienki i to są nowe leginsy. To nie są już takie, w których chodzę non stop, tylko to są nowe leginsy I nie wiem, co się stało z tym futerkiem, ale jestem bardzo smutna, bo kiedyś mi serio było w nich ciepło, a teraz są takie... Meh. Chodzi mi bardziej o rękawiczki i o kurtkę, dlatego że ja tutaj w Polsce mam tylko jedną kurtkę North Face'a i trochę boję się ją zabrać, bo jak spadnę i ją rozwalę, to po prostu będę musiała ją ściągnąć. Nie wiem, czy mam w ogóle kolczyki ubrać, bo nie chcę, nie wiem, sobie krzywdy zrobić, okej? Nie chcę sobie krzywdy zrobić. Nie wiem, czy mam okulary ubrać, chyba ich nie ubiorę, dlatego że jak spadnę, to będzie po okularach i jeszcze nie wiem, gdzie ja mam was wsadzić. Bo <laughs> jak się wywalę, to będzie też po kamerze. Moje myśli są takie, że pójdę po prostu bez kolczyków, albo no nie, bo ja zabrałam ze sobą tylko jedną parę kolczyków i ciocia Aga ma resztę. Ona ma 3 pary kolczyków, tylko że nie ma takich malutkich, które by nie przeszkadzały. Chyba że tylko te ubiorę. Nie wiem, I don't know. I jeszcze są takie mini jaja, dlatego że jak przyleciałam, to EU Roaming, moja data, nie napisali mi, ile ja mam gigabajtów i ja myślałam, że mam 100. Bo w Irlandii na przykład poza domem mam 100 gigabajtów i nic mi nie napisali, że mam, bo normalnie mam 15. Ale nic mi nie napisali, więc myślałam, o kurde, o, mam 100 gigabajtów w Polsce. Nie, <laughs> miałam 18. Teraz mam, zgaduję, 2 gigabajty, bo już zużyłam 80%, bo dopiero kiedy zużyłam 80% mojego gigabajtów, to mi napisali, że zużyłam 80% i dupa, bo muszę oszczędzać i mam już chyba mniej niż 2 gigabajtów, więc nie wiem. I nie ma sensu kupować więcej gigabajtów, bo po prostu to jest takie trochę wyrzucanie pieniędzy. Po prostu zostanę bez internetu. Będę musiała od cioci Agi brać hotspota, bo ona ma więcej gigabajtów niż ja. Nie wiem, 45 czy coś takiego, nie wiem, I don't know. I chciałam wam pokazać mój cały outfit. O, bluza i leginsy i moje ulubione skarpetki z misiami. I jeszcze ubiorę Agi. I do Polski zabrałam dosłownie 3 swetry, jedną bluzę i 4 pary spodni, ale zostały mi tylko 3 pary spodni, bo jedną nie wyrzuciłam, tylko jedną wysłałam już do Irlandii w paczce. Więc <laughs> i jedyne takie wyjściowe to są spodnie z Sinsaya. Później mam te leginsy i mam sweatpantsy, które są w ogóle tylko po domu. I mam jedną bluzę, czyli tą, więc o, i jeszcze wysłałam jeden sweter do Irlandii z powrotem. <laughs> Więc mam jeszcze mniej ciuchów. Kupiłam sobie jakiś czas temu błyszczyk z Bioma, znaczy błyszczyk, to jest olejek do ust z Biomy i jest bardzo fajny, jest bardzo nawilżający. W ogóle dzisiaj to jest film polecajek. <laughs> Bardzo fajny. Nie jest zbyt tłusty i nie jest zbyt klejący, jest taki Oj, trochę za dużo dałam. Jest taki po prostu perfekcyjny. No sami zobaczcie konsystencję. Fajne jest opakowanie i aplikator też jest fajny, bo jest taki duży. Nie chcę go ubrudzić zbyt, więc dam to chyba na palec. Jak go kupiłam, to spodziewałam się, że to będzie takie badziewo, że to będzie takie byle jakie, ale naprawdę jest fajne. Czuję się jak każdy chłopak na świecie, który czeka na swoją dziewczynę, kiedy są umówieni gdzieś. Dlatego po prostu, że mam stresa, bo jest już ciemno. Oczywiście jest zima, robi się ciemno szybciej i po prostu... Jestem, mam łyżwy, chowam aparat, bo się krępuję. Wchodzę na lodowisko, nie biorę was, bo mi spadniecie i zepsuję aparat i nie zabieram kurtki, bo mam North Face'a i boję, że zepsuję albo zerwę. Mam łyżwy, mam nadzieję, że nie za duże, bo zabrałam 34, bo bałam się, że 33 będą za małe. Więc nagram filmy na telefonie, a jak coś, to wam pokażę, więc trzymajcie się beze mnie, pa! Jestem bardzo stressing right now. I am very stressed right now. Wyczyścili lód i teraz jest taki śliski. Ja tam, guys, ja tam nie wrócę. Siedzę i oceniam tutaj wszystkich na tym lodzie, ale ja szczerze mówiąc nie jadę jakoś lepiej. Idę odłożyć kamerę, bo ja was tam nie zabieram. Nie, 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 bo rozwalę kamerę i będziecie ze mną tęsknić. Mamy jeszcze mega wyżerkę, bo u mnie nie ma kręconych frytek, a w Polsce są. I ja muszę po prostu wykorzystać tą okazję, bo u nas zlikwidowali, nie wiem czemu, a tutaj jest sezonowo, więc hello, you're mine, get in my mouth, please. Nigdy nie byłam szczęśliwsza w całym moim życiu.